Siema, siema, piąteczek, piątunio, prezes Meneli na rejonie. Dokładnie, witam wszystkich bardzo serdecznie. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. I zobaczcie, co mnie dał. To mnie dał, to mnie dał, że taka podstaweczka, o. Pyk, pyk, pod telefonik. Tak. I, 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 i. Taka podstaweczka. I telefonik się będzie fajnie prezentował. Tak, prezes Meneli na rejonie, zaraz Moskalika opierdolę. Riki tiki, tak, piąteczek, piątunio. O, polecam Moskaliki. Tak, budzik. Kiedyś dada się ciebie zapytał smak cipeczki. Tak. Mm, młody Moskalik, młody Moskalik. O, i idziemy. Normalnie wciągnę go, kurwa. Wciągnę Moskalika nosem. Normalnie, kurwa. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Jeszcze cebula. Mm. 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 Dobra, dobra. Pozdrawiam. Do zobaczenia później na live u prezesa Meneli. Mm. O. Normalnie zrobię. Czekaj, zrobię, kurwa, tak? Ja wciągnę. Trzymajcie się, pozdrawiam. Prezes Meneli.